Kolegium do spraw wykroczeń przy naczelniku miasta Czaplinek. Nakaz karny. Po rozpoznaniu na zasadzie artykułu sześćdziesiątego czwartego Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia złożonego przez posterunek Milicji Obywatelskiej w Czaplinku wniosku o ukaranie obywatela i tak dalej zamieszkałego Szczecin, ulica Bohaterów Warszawy pięćdziesiąt pięć, za to, że w dniu dwudziestego trzeciego lipca siedemdziesiątego dziewiątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w Czaplinku szedł środkiem ulicy Drahimskiej, zagrażając bezpieczeństwo drogowe, oraz za to, że utrudniał sprawdzenie tożsamości, pomimo iż posiadał przy sobie dokumenty. Uznaję obwinionego winnym popełnienia zarzuconego czynu stanowiące wykroczenie z artykułu dziewięćdziesiątego K W i sześćdziesiątego piątego paragraf pierwszy K W i na podstawie artykułu dziewięćdziesiątego K W orzekam karę grzywny w wysokości tysiąc dwieście złotych. Słownia jeden tysiąc dwieście. Obwiniony, oskarżyciel publiczny, pokrzywdzony oraz instytucja państwowa lub społeczna, która złożyła wniosek o ukaranie, mają prawo w terminie siedmiu dni od doręczenia niniejszego nakazu odwołać się do Kolegium do spraw wykroczeń przy wojewodzie koszalińskim za pośrednictwem kolegium, którego przewodniczący wydał nakaz karny. Podpis przewodniczący kolegium.
Dostałem to osiemnastego lub dziewiętnastego września i to też w ciekawych okolicznościach, bo zawiadomiono, zawiadomiono mnie, że dostałem paczkę. Poszedłem na pocztę, podsunięto mi przekaz, podpisałem i dopiero wtedy wręczyła mi pani kopertę z, z pieczątką kolegium. Od razu się zorientowałem, o co chodzi, bo ta sprawa zbyt mocno mnie uderzyła, żeby zapomnieć. Sprawa była tego typu, przechodziliśmy w Czaplinku po chodniku. Szliśmy chodnikiem w Czaplinku, kilka osób i w miejscach niektórych chodnik był szeroki na dwie płyty, także trzeba było zejść na ulicę, żeby przepuścić osoby nadchodzące z przeciwka. I w pewnym momencie chcieliśmy mm, przejść przez ulicę i całą gromadą żeśmy przeszli, ale przy krawężniku były wgniecenia, wiesz, kałuże stały, jakiś był ściek do kanału. Było dość mokro. Ja byłem w sandałach, więc przeszedłem kilkanaście kroków wzdłuż tych kałuż. Nie chciałem moczyć butów. I potem wyszedłem na chodnik. Z daleka zobaczyliśmy stojącego milicjanta, ale nigdy mi nie przyszło na myśl, że, że będzie coś miał do nas. Więc gdy zbliżyliśmy się do niego, zażądał dowodów i opłaty mandatu sto złotych od każdego. Powiedziałem, że Mandat według mnie jest niesłusznie wymierzony. Wyjaśniłem mu całą sprawę, że mokro było, że jest pora podeszczowa, ale nie można było z nim w ogóle porozmawia- porozmawiać, więc postanowiłem, po prostu od razu podniósł głos, wiesz, i zaczął udowadniać, że ma rację, nie dopuszczając do słowa nikogo.
Dlaczego nie można było porozmawiać z nim?
Gdy ja powiedziałem, że nie dostanie stu złotych, bo ja nie mam przy sobie tej kwoty i nie dostanie dowodu osobistego, bo też nie mam, zaczął mnie targać za rękaw i siłą powiedział, że mnie zaprowadzi na posterunek. Więc ja powiedziałem, że bardzo chętnie pójdę na posterunek, bo chcę wyjaśnić sprawę z komendantem. I nie musi mnie siłą prowadzić jakiegoś chuligana czy tam przestępcę. Ale ten w ogóle nie reagował na moje słowa i nawet zagroził użyciem pałki. Poszliśmy na posterunek. Zatrzasnęły się drzwi posterunku za nami i spotkałem tam posterunkowego w stopniu sierżanta, który, którego chciałem zaznajomić z całą, z całą sprawą, ale on obrócił się do nas plecami i powiedział, że, jego, że to nie jest jego sprawa, że go to nic nie obchodzi. Więc chciałem to jakoś inaczej załatwić. Nie było z nikim porozmawia- porozmawiać, nie było komendanta. Dałem swój, swoją legitymację studencką, spisał wszystkie dane. Podałem y, miejsce zamieszkania, datę urodzenia, imiona rodziców, wszystkie szczegóły, które potrzebował, których w ogóle nie ma na legitymacji studenckiej. Gdybym chciał się wymigać sprawiedliwości, to bym w ogóle, w ogóle zmyślił te dane albo, albo w ogóle bym dał nogę i bym mnie na pewno nie złapał. Jednak chciałem udowodnić, że, że nie ma racji w tym momencie i postanowiłem, postanowiłem mu to udowodnić na kolegium. Poprosiłem go, żeby przysłał zawiadomienie, zawiadomienie o kolegium, o terminie kolegium, ale on tego nie zrobił. Dostałem od razu nakaz karny, orzeczenie kolegium, więc udałem się z tym do adwokata, który poradził mi dwa wyjścia. Jedno to było z nich, to było pisanie o ułaskawienie do wojewody koszalińskiego jako władzy administracyjnej o ułaskawienie tej kary. Już miałem swoje jakieś osobiste powody, bo jestem studentem i moje stypendium wynosi mniej więcej tyle samo, ile ta grzywna. Poza tym utrzymuję się tylko ze stypendium i pomoc, pomocy z domu jako takiej dostatecznej nie ma. Drugie wyjście to było pisanie do Czaplinka, do kolegium, aby rozłożyć tą sumę na, na raty, gdyż prawnie mam prawo ubiegać się o rozłożenie na raty od trzech do czterech, a w wyjątkowych wypadkach nawet sześć. Tak mi powiedział mecenas.
To też było dla mnie wyjście obronną ręką z tej sytuacji, chociaż musiałbym zapłacić i tak było powiedziane przez adwokata, że niestety nie, już nic się nie da zrobić, będę musiał zapłacić. Zastosowałem pierwsze wyjście. Napisałem do wojewody o ułaskawienie i w terminie dziesięciu dni miałem dostać odpowiedź, ale odpowiedzi nie było. Dostałem zamiast odpowiedzi od wojewody dostałem nakaz płacenia kolegium z Czaplinka. Było to już po upływie terminu odpowiedzi od wojewody, więc myślałem, że po prostu jest to wynikiem porozumienia między wojewodą i kolegium w Czaplinku i wojewoda nie zastosował wobec mnie prawa łaski i będę musiał zapłacić. Na nakazie płatniczym było napisane w terminie niezwłocznym. Jak dla mnie, dla studenta ten termin, ten, te sformułowanie było nie w ogóle nie na miejscu,
Nie do przyjęcia chyba.
bo nigdy nie operuję taką gotówką na co dzień i stypendium moje wynosi tyle akurat. Musiałem pożyczyć pieniądze i wpłaciłem piątego października tą sumę plus pięćdziesiąt złotych koszty postępowania. Myślałem, że cała sprawa już jest załatwiona, że już nic nie będę miał, żadnych z nią wspomnień ani kłopotów, a tu się okazuje, że siedemnastego albo osiemnastego października dostaję wezwanie, właściwie zawiadomienie o terminie rozprawy w sprawie mojej właśnie z Czaplinka. Przyjęto moją prośbę o ułaskawienie jako odwołanie od wyroku kolegium w Czaplinku. Było to znowu nieporozumienie na drodze prawnej. Albo dobra wola może wojewody, nie wiem. Na razie niewyjaśniona jest ta sprawa. Zawiadomienie te przyszło już po wpłaceniu przeze mnie należności, no, kwoty kolegium i właściwie jutro jadę na tą rozprawę, ale to jest, tak jak powiedział pan mecenas, musztarda po jedzeniu, czyli nic właściwie się nie da zmienić, ale wierzę w tą szansę i dlatego jadę. Środkiem jezdni nigdy nie chodzę, poza tym środkiem jezdni to chodzi, to jest głupota. Głupota, bo albo nienormalny człowiek idzie środkiem jezdni, albo zalany człowiek, a pijany nie byłem. A nienormalny też nie jestem, bo nie był na piątym roku studiów. Także sprawę tą trzeba wyjaśnić.
Jedziesz szukać tam sprawiedliwości, tak?
Tak, jadę za sprawiedliwością.
Uznaliśmy pana winnym, ale nie, nie ukaraliśmy karą. Daliśmy wiarę, że pan jak przechodził przez jezdnię, to, to musiał się pan, tym bardziej z, z młodszym bratem, musiał się pan upewnić, czy nadjeżdża, czy też nie nadjeżdża jakiś pojazd.
Tak, oczywiście tak było.
Gdyby nadjeżdżał, no to niewątpliwie nie wchodził pan pod samochód, zatem nie stanowiło to zagrożenia w ruchu drogowym. Fakt był faktem, że pan wtargnął na jezdnię, w związku z tym musieliśmy uznać pana winnym, ale nie zachodzi konsekwencji zniesienia grzywny. Proszę, niech pan podpisze.